Drugą mamy... Co wy robicie? Co wy robicie? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, mamy wyścigi samochodów, wyścigi botów, które będą walczyć nie o wygraną, tylko o życie w sumie, bo będą jechać na dość wysokiej górze, na dość wysokich spadkach. Mamy tutaj przede wszystkim tamę, przez którą będą przejeżdżać. Jeżeli przejadą przez tamę, będzie tam wiele, wiele, wiele innych przeszkód i muszą dotrzeć aż do tego punktu, gdzie Grzesiu, czemu ty się wywaliłeś? Gdzie Grzesiu miał czekać na krześle, ale z tego co widzę, to on czeka po swojemu, tak? W każdym razie będziemy oczywiście utrudniać im, jeżeli to przejadą. Obstawiajcie w komentarzach, który z tych samochodów wygra. Napiszcie też w komentarzu, jakie chcecie samochody zobaczyć w takich wyścigach. I uwaga, zaczynamy! Zobaczmy, kto będzie pierwszy! Kto będzie pierwszy? Mustang już znokautował Ferrari! Mercedes leci bokiem, o dziwo! Kurier z DPD się wbija w niego, nieważne, przechodzimy dalej. Zobaczmy, jak oni sobie tutaj radzą. Supra przechodzi, okej, Mustang też dobrze jedzie. Zobaczmy, co tu się dzieje, bo Mercedes zablokował wszystko. Ferrari tu utknęło. <laughs> Nie spodziewałem się, że Ferrari będzie na końcu. Także teraz wygląda sytuacja tak, że jest Volkswagen. Volkswagen, który ma zepsute koła, kurier, który wjeżdża mu w tyłek i mamy autobus, który ich wyprzedził. Także zostało dwóch zawodników. Gdzie jest Mustang w ogóle? Czemu ty tędy jedziesz? Czemu ty tędy jedziesz? Gdzie on jedzie? Mustang się zgubił po prostu. Mustang się zgubił. Pojechał teraz dobrą drogą, więc jest dobrze. Autobus utknął. <laughs> Została sama Supra, która jedzie po wygraną. Zobaczmy, jak to wygląda. Ona serio nie uważa. Ona może wypaść stąd, jeżeli nie będzie uważać. Kurier z DPD nadal walczy z Volkswagenem. Supra bez żadnego problemu. Ona chyba dotrze po wygraną. Chociaż będą jeszcze miny pod koniec, więc trzeba będzie uważać. Okej, jest mina, jest mina, uniknął miny. I to jest koniec. To jest autentycznie koniec. Teraz wystarczy przejechać Grzesia. Przejechać Grzesia. Grzesia przejechać. Halo. Gdzie jedziesz? Dajmy im jeszcze raz szansę, zobaczmy, co potrafią. Zobaczcie, że ten Mercedes rzeczywiście dogania te samochody, to jest niemożliwe wręcz, że SUV dogania sportowe Ferrari, chociaż te Ferrari ma z 30 lat, ale to nieważne. Zobaczmy, jak teraz sobie poradzą. Czy Mustang znowu... Nie no, on ma... Nie mam słów po prostu. Nie wiem, jakim cudem, skoro wszyscy pojechali normalnie, on wolał pojechać naokoło. Zobaczmy, czy się zderzy z kimś, bo teraz będzie...
Co wy robicie? Co wy robicie? Co wy robicie? Mamy kuriera, mamy Suprę, która właśnie wyleciała z drogi, ale może jakoś wróci, chociaż wątpię, z tego co widzę może być problem. Kurier daje sobie radę jakimś cudem. Nie wiem, co się z tym Mercedesem stało, ale jest naprawdę źle. Przywalił w jakiś kamień dość ostro. I mamy Volkswagena, który się nie poddaje. Chociaż autobus tu jest, to nie wiem, czy przejdzie. Przeszedł. Okej, nie mam słów. A kurier utknął. <laughs> Kiedy próbujesz naprawić drogę, żeby nasze boty się nie gubiły, tymczasem boty, proszę bardzo, jeden jest w drzewie, utknął. Tych dwóch to w ogóle z dwóch stron sobie przyjechali. Autobus pojechał na wycieczkę dookoła tamy. Ferrari stwierdziło, że wraca. One wraca, nieważne. Ferrari wraca, a Volkswagen to już w ogóle jest skoczkiem. Nie wiem, co on robi. Którędy ty chcesz jechać? Okej, wygląda to dobrze. Ferrari się rozbiło. <laughs> Ferrari się rozbiło na prostej, nie wiem jakim cudem. Ale dobrze, jadą dobrze. Kurier się troszkę zgubił, ale nieważne. Jest dobrze, wygląda to dobrze. Supra jest pierwsza, zobaczcie, leci bokiem. Walnęła w barierkę i wypadła z drogi. Ej, jest serio dobrze. Mercedes wpadł w poślizg. Nie wygląda to dla niego zbyt przyjaźnie. Volkswagen widzę, że powtarza to co Mercedes, a autobus stwierdził, że nikt nie będzie przejeżdżać, nie? A Ferrari polubiło ściany. Wiecie co? Dajmy z tyłu Pigeona, czy tam Pigeona, który nie będzie się śpieszyć, chociaż dogania kuriera z DPD, ale nieważne. Proszę, tylko jedźcie tędy, jedźcie tędy, posłuchajcie się. Co wy robicie? No nie! Gdzie wy jedziecie? Gdzie? <laughs> Ferrari już ma krzywe koło. Mercedes mu jak widać pomaga. Prawie pomaga. Volkswagen też pomaga, a kurier też pomaga. <laughs> No tu jest nawet zakaz wjazdu, a oni jadą. Wiecie, co postanowiłem? Postanowiłem, że zrobimy lekkie barykady i teraz nie będą przejeżdżali, chociaż będą chcieli, nawet jak będą chcieli. I proszę bardzo, zaczynamy wyścig. Zobaczmy teraz, jak będzie to wyglądało. Ferrari już się obróciło, ale nieważne. Jedziemy, zobaczmy, czy oni zrozumieją, co to jest ściana. Co to jest ściana? Dobrze, dobrze. Supra pojechała, więc jest w porządku. Dobrze, oni chyba rozumieją. Czwarty jest kurier, potem jest Pigeon, czy tam Pigeon. Mamy później Volkswagena, a Ferrari leży na dachu. Ej, nie wierzę, że to rozwiązało problem. Myślałem, że oni będą wjeżdżać w ścianę, ale jest dobrze. Okej, wszyscy dobrze. Jadą. Mamy teraz Suprę pierwszą, drugą mamy... Co wy robicie? Co wy robicie? Co wy tu robicie? To dziwnie wygląda. Supra jest cała i zdrowa, więc jest dobrze. Kurier znowu wjeżdża tutaj w drzewa. Ej, została tylko Supra.
Okej, nieważne. Dobra. Widzę, że ściany nic nie dały. Oni... Nie no, wy jesteście upośledzeni? Co wy robicie? Czy naprawdę kurier jako jedyny, gdzie ty jedziesz, masz jechać w drugą stronę? Tam są paczki do dostarczenia. Idź tam. Tam. Jedź. Nie tam. Tam. <laughs> No nie mogę z nimi. To są jakieś żarty autentycznie. To ma być sztuczna inteligencja. Jako że tamte samochody w ogóle nie dały rady, teraz mamy kolejne, wszystkie nowe samochody oprócz autobusów w sumie, które będą jechać po kompletnie niebezpieczniejszej trasie. Jest to trasa z któregoś tam odcinka, tylko w drugą stronę mamy nawet policję, która będzie ich goniła. Zobaczmy, czy w ogóle przejadą ten tak długi tor. Oczywiście muszą dojechać aż stąd do tego momentu, daleko, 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 daleko. Tutaj, gdzie nie będą mogli jechać dalej, więc się zatrzymają, już z pewnością się zatrzymają. Także zobaczmy, kto to wygra. Uwaga, zaczynamy nasz jakże ciężki wyścig. Zobaczmy, który samochód spisze się najlepiej. Zobaczcie, że Kia dogania Bugatti. W sumie Bugatti ma 1500 koni, to nie ma co się dziwić. Ta Kia ma pewnie z 250. Chciałem powiedzieć, że jak na razie wszyscy się trzymają, ale chyba Maluch został zepchnięty przez autobus. I jak na razie to zbyt dobrze wygląda. Chyba trzeba będzie im postawić jakieś pułapki, bo nikt tutaj nie wypada w żaden sposób z zakrętu. No tylko Maluch się wywalił. Kia goni Bugatti, zaraz za nią jest BMK. Autobus się ściga z kurierem. Ej, tu serio nikt nie wypada, to jest niemożliwe wręcz. Zobaczcie, wszyscy sobie na spokojnie przejeżdżają. Chyba trzeba zwiększyć im ryzyko, żeby jechali szybciej i hamowali mocniej. Kurier chyba został zepchnięty przez autobus, ale Jesko wygrał wyścig. Bugatti jeszcze nie ma, Bugatti dopiero się zbliża, zaraz za nim Kia, zaraz za nią BMW i później jest autobus. <laughs> Także teraz wszyscy będą ryzykować dużo bardziej, będą jechać dużo szybciej. Zobaczcie, że teraz ta jazda kompletnie inaczej wygląda. Okej, rzeczywiście inaczej wygląda. Kia się nie poddaje, Bugatti pojechało, autobus nie zdążył skręcić. Maluch się zbliża do zakrętu, zobaczmy. Okej, dobra, jest źle. Czy Bugatti jeszcze żyje? Bugatti żyje jeszcze. Okej, dobra. Myliłem się. Bugatti walnęło właśnie o ścianę i właśnie wypadło z klifu.
A Kia widzę, że też nie ma się zbyt dobrze. Więc został tylko kurier, który musi dostarczyć paczki na święta. Zobaczcie sami, wchodzi bokiem w zakręty, nie ma czasu na nic. Co prawda mu to nie wychodzi, ale Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Dobrze, teraz powinno być dużo bezpieczniej. Samochody powinny skręcić, rzeczywiście skręcić, bez żadnego problemu. Nawet Kia nie... Co wy robicie? Wszyscy! Wszyscy! <laughs> Nawet maluch! Grzesiu, co ty robisz? Ogarnij się! I znowu zostało samo Bugatti, które właśnie... Nie zostało jednak samo, okej? Nieważne. Spada z największego klifu, z jakiego mogło spaść. Prosto w drzewo. Chciałem powiedzieć, że jest jeszcze szansa dla kuriera, ale z tego co widzę, nie wiem co on robi, nie wiem jak się obrócił, ale leży bokiem. Grzesiu z nimi pogadał i teraz będą bardziej ogarnięci, będą bardziej uważać na swoje życie. Zobaczcie sami, będzie wyglądać to dużo lepiej. Przejechali Grzesia, drugi raz przejechali Grzesia, no są okropni dla niego, ale nieważne, wszyscy skręcili, wszyscy jadą normalnie. Jezu, jakie te samochody są mega szybkie. Nawet autobus nie przywalił w ścianę. Grzesiu, Grzesiu kierujący przyjechał swojego brata! Ale zaraz za tym zakrętem, do którego się zbliżają, czekają na nich pułapki. Po pierwsze mamy bramę, przez którą muszą się przebić. Po drugie mamy kolczatkę w tym miejscu. Po trzecie mamy gdzieniegdzie miny. Mamy jakieś kamienie, które spadły kiedyś tam na drogę. Mamy fotel, który wypadł z paki. Oraz mamy młot Tora, którego zgubił Thor. Zobaczmy, jak oni sobie z tymi przeszkodami poradzą. Bugatti dogania Jesko, nie wiem jak to się mówi, już zapomniałem. Zobaczmy, jak to wygląda z tyłu, nie widać praktycznie nic, ale to jest naprawdę zabójcza prędkość, z jaką oni się poruszają. Bugatti wypadło! Jesko przebija się przez barierki, Bugatti właśnie przebija się przez drzewa, które przebiją Bugatti. Kia rozwaliła się tutaj jakimś cudem. Zobaczcie, autobus nadjeżdża. Gdzie jest kurier w takim razie? A kurier widzę, że powtórka z rozrywki. Maluch widzę, że <laughs> daleko nie dotarł znowu. Przecież, o, tu jest start. Tu jest start w tym miejscu. Maluch dojechał tutaj. <laughs> I dachowali, a Grzesiu nadal skupiony. Także teraz został nam autobus. Koenigsegg wpadł w kolczatkę i ja tego nie widziałem. Czy naprawdę został tylko autobus? <laughs> To jest wręcz niemożliwe, ale zobaczmy, czy on to przetrwa, czy da radę skręcić i się nie wywalić. Okej, przejeżdża przez barierkę, proszę bardzo. A w sumie możemy zobaczyć, jak kolczatka wpłynęła na Jesko. Proszę bardzo, nie mógł zahamować zbytnio. I poleciał prosto, prosto w dół. Autobus na obecną chwilę bardzo dobrze sobie radzi, tylko czy ominie tą drugą minę? To jest pytanie. Czy nie wjedzie w nią, bo zbliża się do niej, na pewno zahaczy, na pewno zahaczy! Nic mu się nie stało praktycznie! Jedzie dalej! Nie no, nie wiedziałem, że pośród hiperkarów wygra autobus. Zwykły autobus, nie dotknął kamienia nawet. Jeszcze młot Tora go tylko może zatrzymać. Przebija się przez fotel jak chce. I uwaga, wielka chwila. Wielka chwila. Nie zahaczył o młot Tora. I jesteśmy na mecie. <laughs> I kierowca nie żyje. Ale jest jakoś za miło. Co jakbyśmy do tego wszystkiego dodali jeszcze wiatr, to wtedy zacznie się tak naprawdę koszmar, bo samochody będą mieć problemy i ze skręcaniem, i z utrzymaniem się na powierzchni. Zobaczcie, teraz Bugatti jest pierwszy, samochody zostały zepchnięte przez ten wiatr. Maluch jakimś cudem jedzie. Nieważne. Możemy im delikatnie powiększyć. Okej, chyba nie trzeba z tego co widzę. Powiększyć ten wiatr. Kia robi to samo. Znowu rozwala się o te kamienie. Bugatti się nie poddało, jedzie dalej, ale może być ciężko. BMK jest rozwalona cała, ale jedzie. Zobaczmy, czy... Okej, ten zakręt jest śmiertelny dla tych samochodów z tego co widzę. Autobus! Nie no, nie wierzę w ten autobus. Autobus powinien mieć najciężej z wiatrem, a jedzie. Taki ja też jedzie jakimś cudem. Ale na razie walić te inne auta. Bugatti jest pierwsze. Ma przed sobą kolczatkę. Zobaczmy, czy ominie tą kolczatkę. Czy ominie... Ominęło kolczatkę, więc mam mega farta. Chociaż nie wiem czemu... Co? Czemu ta kolczatka tam poleciała? Teraz modlić się, żeby nie wjechało w minę. Proszę, widzisz przed sobą wielką minę. Widzisz przed sobą wielką... Nie no, nie wierzę. No chociaż żeby ten autobus był na tyle mądry, żeby wygrać. Powiększmy wiatr. Zobaczmy, czy dadzą radę. Jest 260 km na godzinę. Zobaczcie, jak się porusza dym. A autobus walczy, walczy z tym wiatrem. I ma z nim naprawdę... Naprawdę ciężko.
Jakimś cudem jeszcze Kia jedzie. Może Kia sobie poradzi, proszę. Proszę, wiem, że tragicznie wyglądasz, ale jedź. To będzie najwolniejsza wygrana w historii. 20 na godzinę. Stara się z całych sił. Okej, 20-30 km na godzinę i walnęła w kamień. Jedzie dalej. Jedzie dalej, nie poddaje się. Przyspieszyła nawet. Zwiększamy moc wiatru. Zobaczmy, czy to coś zmieni. Nadal, nadal jedzie normalnie. Zwiększamy jeszcze bardziej. 328 km na godzinę. Kia sobie radzi. Dobra, jest już prawie koniec. Jest już prawie koniec. Nie, nie, nie. Nie poddawaj się. No i proszę bardzo. Nawet syreny odleciały i nawet syreny słychać pod wodą. Kia. <laughs> Wróciły. One surfują po wodzie. Okej? Nie, niech będzie. Kia wraca do wody, nie? Także w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. I pa pa!